Ja jestem Oliwia, w dzisiejszym kanale będę śpiewała kawałek piosenki. Nie wiem, czy ją znacie, no ale powiedzmy, że niektórzy ją znają. Dobra, ja będę zaczynać, żeby nie przedłużać tego gadania i żebym mogła śpiewać w ogóle. Dobra, jakby co mogę tak troszkę fałszować, no bo mam sucho w gardle. Dobra, no to zaczynajmy.
Got a bedroom. Oh, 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 got a bedroom.
Dobra, nie wiem, czy mogłam troszkę fałszować, bo ja siebie nie słyszę i mogłam troszkę fałszować. Znaczy, ja gdy śpiewam, to siebie słyszę, ale jak ja śpiewam, to w ogóle myślę, że ja ładnie śpiewam, bo mam blisko koło tego i w ogóle wtedy lepiej słychać, no ale nie wiem, czy umiem, chociaż chodzę na wokal, no ale trudno. Dobra, żeby nie przedłużać, to ja już kończę. Pa!